Dobry jesteś, no.
No nie, jestem chujowy, więc...
Dobry jesteś.
Ej, czemu jest pauza randomowa?
Bazując na tej informacji, pomyśl sobie, jacy oni są.
Chuj wam chodzi.
Ej, daj mi A W P, Karol.
No mi daj, mi daj, mi daj.
No daj A W P, no proszę.
Mi daj.
Przecież on nie będzie miał Kevlara, nic nie będzie miał.
No i co z tego?
<laughs> Kurwa ten.
<laughs> No daj, proszę.
Ty.
No co za śmiech!
Wiesz...
Dzięki Karol, dzięki Karol.
Ale kutas, nie?
Daj mu smoka chociaż.
<laughs> Wiedziałem, że to zrobi.
O kurwa, piękna sprawa.
Karol.
<laughs>
Jak my byliśmy ziomkami, no spierdalaj z tym, dawaj mi tą łebkę.
Ej, asysty też się liczą? Asysty też?
Nie.
Asysty też?
Nie.
Daj mi tego umpa, ja wezmę.
No. Nie no, masz, zagram tym umpem. Zobaczysz, karma kurwa będzie.
Nie no, ja wezmę umpa, wiadomo.
Nie no, masz.
<laughs>
<laughs>
Dobra, masz, ej.
<laughs> Dobra, spoko.
U S P.